Słuchajcie, dzisiaj ciekawa kolejna sprawa. Zostałem poproszony, żeby zostać chrzestnym jednego dziecka tutaj, więc idę na chrzest, który za chwileczkę zobaczycie. Natomiast najpierw na ten chrzest trzeba dojść. No idziemy w ten sposób, jak widzicie. Nie pokażę wam, jak ja wyglądam, bo nie mam jak tego zrobić, ale tak samo jak pani, która idzie przede mną, a więc ubrana całkiem normalnie i gumofilce, znaczy gumowce, przepraszam, bo inaczej się tutaj po prostu nie da. Buty trzymamy w rękach. Przed kościołem zmienimy gumiaki na buty. A te worki, jakie widzicie, to nie ma odstraszać owadów, to jest dekoracja, słuchajcie, na fiestę, która jest w dniu dzisiejszym. Przyjrzyjcie się. Obchodzą dzień jakiegoś tam świętego. Nie mam pojęcia jakiego, mimo to, że to są katolicy. A to jakoś troszeczkę inaczej. Może to jest jakiś lokalny święty, nie mam pojęcia. Ale tak to wygląda. No i droga, o której wam mówiłem, droga do kościoła. W końcu doszliśmy do kościoła. Czas przebrać buty. Czas na zmianę butów. Już po zmianie. Tak wygląda kościół. Uroczystości raczej nie nagram, bo jestem jednym z członków, czyli chrzestnym, więc nie będę miał możliwości.
Ani, ate niya? Nino, ginikanan. Rosenia. Okay daw. Kaya, ako magabunyag kanimo dong, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Unya ipataas-taas gamay ang kandila.
Ilang pagkadawaton ang puno sa Espiritu Santo ug diha sa pagkalawat makapil sila sa bangkete sa ala ni Kristo. Mutawag siya sa Dios silang Amahan diha sa simbahan sa nagdiwa sa atong pagkaanak nga tanan. So karon atong i-welcome kini mga bata ato silang pakpakan ang sakto sa atong simbahan. Okay, congratulations sa mga nanay na nagpabunyag sa tuig kita na punta. Ano, bagnot ba yan din no? Okay ra man na. Importante nga magpakasal mo ha, katong mapakasal sa pare. Salamat.
Alang sa atong kinabuhi, palihog dawata, Ginoo, ing mga kasangapan o Ginoo, mga bunga sa among kaumahan.
Tuhanon alang kanamo.
Daygon ang Dios hangtod sa kahangturan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron sakripisyo dawaton ta sa Dios, Amahan ang magahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan.
Sa mapasaylo, buhata kini ang paghandom kanako.
Ginoo ang paglaom kanatong sa ulogo ang masang Diyos no.
To już koniec uroczystości. Wychodzimy. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę i chciałem wam jeszcze coś dopowiedzieć. Otóż po pierwsze, w czasie mszy tutaj śpiewa się wyłącznie pieśni wesołe, słuchajcie. Nie ma takich patetycznych i smutnych pieśni, prawie żałobnych, jak u nas w kościele. Tutaj wszystkie pieśni są naprawdę wesołe i to się czuje, że ci ludzie śpiewają i cieszą się z tego. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, żeby przystąpić do komunii, nie potrzeba brać żadnej spowiedzi, słuchajcie. Niby Kościół katolicki, nie ma mowy, każdy przychodzi i wstępuje do komunii, jak tylko chce. I kolejna różnica, słuchajcie, nie ma klękania. Znaczy jest klękanie oczywiście przy podniesieniu, ale tylko ci, którzy chcą. Nie ma klękania podczas wzięcia komunii, a więc nie ma takiego uniżenia, jakie u nas się w kościele po prostu lansuje. To wszystko powoduje, że ci ludzie są bardziej z kościołem związani. Nie ma takiego niewolnictwa, jakby przymuszania do poniżenia. Jest wszystko na wesoło i bez przymusu. I to jest taka różnica między kościołem na Filipinach katolickim a kościołem w Polsce.
Nie wiem jak wam, ale pomimo ubogiego wystroju mi się wydaje, że jest to dużo lepsza wersja niż ta nasza krajowa. Mamy porę deszczową. Wczoraj mocno padało. No i dlatego tak wszystkie drogi wyglądają. Wracamy inną drogą, krótszą do domu, ale jakość jej jest identyczna jak i tamtej. Dzisiaj jest fiesta tutaj na wsi i słuchajcie, w co drugim domu pieką prosiaka. Dosłownie w co drugiej chałupie jest prosiak pieczony, popatrzcie się, tu chałupa obok. I to samo. <laughs> Idziemy kawałek dalej. I następny, trochę prosiąt dzisiaj straciło życie. Tam pieką kolejnego. O, nie widać, bo pan zasłania. Widać tylko nóżki. Dosłownie w co drugiej chałupie jest prosie dzisiaj pieczone, więc spodziewam się, że i u nas z okazji zarówno fiesty, jak i chrzcin też będzie prosiak. Ta fiesta, którą dzisiaj będą tutaj świętować, to jest nic innego, słuchajcie, jak święto jakiegoś świętego, już o tym chyba wspominałem. Więc oni świętują tutaj, nie wiem, czy urodziny, czy śmierć, ale wspominają wielu świętych, dlatego tych fiest w ciągu roku jest dość sporo. No i to, co mówiłem, u nas też jest prosiak. Okay. Też prosiak będzie na chrzciny i fiestę. Jakbyście nie wiedzieli, to są jelita.
Very good.
Bardzo dobre jelita. Zrobione na ich sposób. Większość z was teraz powie eee. Ale prawda jest taka, że jecie kiełbasę z tego zrobioną. Więc jaka różnica? Żadna.